Po premierze na tegorocznym Poznań Motor Show zupełnie nowe Audi A3 Cabrio dostępne jest w polskich salonach sprzedaży tej marki. Najtańszy model kosztuje niewiele ponad 134 tysiące złotych. Najnowsze Audi A3 Cabrio wyróżnia się nienaganną stylistyką nadwozia zarówno przy złożonym, jak i rozłożonym dachu. W nowej odsłonie tego modelu inżynierowie zastosowali składany materiałowy dach, który chowa się pod klapą bagażnika w czasie zaledwie 18 sekund. Na uwagę zasługuje wydłużone o blisko 20 cm nadwozie, które dzięki temu nabrało lekkości i drapieżności. Charakterystycznym elementem wyróżniającym nowe Audi A3 Cabrio jest prosta w formie boczna linia, widoczna szczególnie przy rozłożonym dachu. Od przednich świateł do spoilera na klapie bagażnika linia nadwozia unosi się delikatnie, tworząc formę klina. W kabinie pasażerskiej wygodnie zasiądą cztery osoby, które przy wzroście długości nadwozia dysponują powiększoną przestrzenią bagażnika. Produkowany w węgierskiej fabryce koncernu pojazd dostępny jest w trzech liniach wyposażeniowych: Attraction, Ambition i Ambient. W gamie znajdziemy jeden z trzech kolorów dachu, a także znane z innych modeli systemy podnoszące komfort i bezpieczeństwo jazdy. Audi A3 Cabrio oferowany jest z jednym z trzech silników, a napęd na przednią oś przenoszony jest za sprawą manualnej bądź automatycznej przekładni. Standardowym wyposażeniem każdej wersji jest także system start-stop, obniżający znacznie średnie zużycie paliwa.
Audi A3 Cabriolet oferowane jest jednym z trzech silników. Najmniejsza jednostka o pojemności 1,4 litra wyposażona jest w bardzo ciekawy system cylinder on demand. Silnik ten posiada moc 140 koni mechanicznych. Mocniejszy silnik benzynowy pojemności 1,8 litra dysponuje mocą 180 koni mechanicznych. Dla miłośników silników wysokoprężnych Audi przygotowało znaną dwulitrową jednostkę napędową o mocy 150 koni mechanicznych. Model Audi A3 Cabriolet dostępny jest od 134 170 zł.